Eurocom Developments Limited Entertainment Software Games. Electronic fun for everyone.
Oh yeah! Oh yeah! To jest Herkules, ziom! Hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solak i witam was bardzo serdecznie w pierwszej serii Bajkowe Granie i w moim pierwszym odcinku gry Herkules. To jest takie, powiedzmy, zagrajmy w Herkules. Oczywiście możliwe, że tu będą... Nie, dobrze jest, dobrze jest. To jest wersja na PSX. Dzięki emulatorowi go odpalam, tylko i wyłącznie dlatego. Próbowałem różnych wersji PC-owych, ale naprawdę nie idzie. Naprawdę. Poza tym jeszcze w opisie macie, dodałem link do całego filmu i w torrentach też możecie go pobrać, jeśli chcecie oczywiście. A to dlatego, bo ja kiedyś wysyłałem film cały na YouTube właśnie Herkules, ale dostałem dwa ostrzeżenia o prawach autorskich i musiałem go własnoręcznie usunąć. Także tu zdarzają się takie błędy, ja wiem. Będę w razie czego, gdyby to podczas gry było, po prostu sobie będę pauzował i przerywał nagrywanie, tak by to ustąpiło i będziemy lecieć dalej. To się zdarza, więc no niestety, nawet bez nagrywania, więc to musicie. To jest oczywiście demo. <laughs> Tak wygląda, mam strasznego banana na ryju. O Jezu. Mam strasznego banana na ryju, jeśli chodzi o tą serię. Ponieważ to jest tak naprawdę powrót do mojego dzieciństwa. Ale okej, może przejdźmy sobie do samej gry. Ustawienia swoje wprowadziłem własne, jeśli chodzi o sterowanie na tą konsolę właśnie PSX. Więc no co, no chyba zaczniemy. Co ja jeszcze miałem powiedzieć? Aha, to to, że jeśli teraz dam start game i ja zobaczę oryginalną wersję cutscenki, ale właśnie to mój let's play będzie takim wyróżnieniem, bo będę dawał po prostu polskie cutscenki i może i troszeczkę dłuższe nawet to, więc bez przedłużania zacznijmy sobie i oglądnijcie sobie w spokoju.
Więc rzecz w tym, że Zeusowi, pani z kucałą gębą, panu wszechświata i okolic, urodził się bardzo...
Bardzo silny bachor. My wiemy!
Ja wiem, że wiecie, ja wiem, kapuję, ja to wręcz przyswajam. I pytam grzecznie, czy ten mały grzdylek przeszkodzi mi w przejęciu kontroli nad firmą, jak sądzicie?
No wiesz! Zamknij się, kochana! Chyba nie przypuszczasz, że zdradzimy ci przyszłość.
O, przepraszam, czas dla drużyny. Czy mogę ci zadać pytanko? Czy ty obcięłaś włosy, czy co? Wyglądasz rewelacyjnie, rzekłbym, że gorzej niż śmierć. Miłe panie, proszę. Mój los jest w waszych cudownych rączkach.
Niech mu będzie.
Za 18 lat dokładnie planety w rządku ustawią się ładnie.
Aj, wiersz, aj.
Ty na ten znak z nieba ci dany spuścisz ze smyczy wredne tytany.
Mhm, widzę, widzę.
I dumny Zeus utraci władzę, tobie zaś szybko przejąć ją radzę.
Tak jest! Hades do władzy!
Lecz gdy Herkules ruszy w bój, to marny będzie koniec twój.
Słucham? Jak to? <clears throat> No dobra, dobra, dobra. Już jestem spokojny.
<laughs> Naprawdę mega są te cutscenki, tym bardziej, że będziecie oglądać je w wersji polskiej, a ja uważam, że wersja polska jest dużo, dużo lepsza niż wersja oryginalna, chociaż i ta jest naprawdę na wysokim poziomie i nie narzekam. Aha, co jeszcze chciałem powiedzieć, że w moich seriach bajkowych graniach będą tylko gry i wyłącznie bajkowe, typu właśnie Herkules. Nie zdradzę wam jeszcze, jakie tam mam w planach, ale mam. I co chciałem powiedzieć, to to, że podczas robienia Let's Playa nie będę używał żadnych przekleństw, bo zdaję sobie z tego sprawę, że po prostu mogą mnie oglądać jakieś dzieci, więc pozdrawiam wszystkie mamy, które mogą teoretycznie, nie wiem, czy tak będzie w ogóle, ale mogą. To zależy, jak się ta seria rozwinie i zobacz, ile będzie miała odsłon tak naprawdę. Także możecie śmiało zapuszczać dzieciakom, ja nie będę używał żadnych przekleństw w tym, bo zdaję sobie z tego sprawę, że po prostu mogą mnie oglądać dzieci, także dla mnie po prostu to jest powrót do mega dzieciństwa. Grałem w tą grę mając 5 lat w roku 97. Tak. Nie, miałem 6 lat i to był rok 98, także Naprawdę coś mega dla mnie, to jest niesamowite po prostu. Coś pięknego po prostu. Wrócicie tym bardziej, że ja grałem w wersję na PC-tach, jeszcze na Windows 9.5 i po prostu wersja nie była taka bogata jak PlayStation, która oferowała właśnie na przykład tą muzyczkę w tle, czy powiedzmy te cutscenki. Także dla mnie to jest mega, mega dzieciństwo. Aha. Dobra, poczekajcie chwilę. Okej, wracamy znów. No tak jak mówię, no będę sobie robił takie...
Rule number 95, kid.
No kurde.
Concentrate.
Ej, ej, co jest? Będę to wycinał po prostu, bo... Ach, no i znowu spudłowałem, no co za pech.
Rule number 95, kid.
No...
Concentrate.
<laughs> Kurde, no chodź tu, chodź tu. Dobrze, jest, udało się wreszcie. Jestem podjarany, naprawdę, to jest coś mega. I wiem, że kilka osób też czekało, odkąd... Ej, no! Nie, no nie wierzę po prostu w to.
Rule number 95, kid. Concentrate.
Jak ja to, Boże, robię? A gry grałem to naprawdę wszystko za pierwszym razem, no. Wstyd, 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 Solak, wstyd się.
Rule number 96. Aim.
Dobrze, udało się. Please. Nie! Ty dziadzie. No nie wierzę. Dobra, ja to może poczekam na niego. Jest! Udało się, jest! Solak, ty derpie. Derp. Dobra. Lećmy dalej. Naprawdę ja jestem... O Jezu, jakie to... Wspomnienia przychodzą, to z sentymentem po prostu wracam do tej gry, niesamowitym sentymentem. Oczywiście pierwszy poziom już przechodziłem, także powinienem mieć wszystkie... No, derp. Nope. Także powinienem znać wszystkie znajdźki. Gdzie było to? A, ja sobie tu zmieniłem ustawienia. Niektóre. Żeby mi było po prostu wygodniej. Dobra, poczekajcie, znów. Dobra. I znów jesteśmy z powrotem. Mówię, to są takie króciutkie niby. Teraz naprawdę już mogę sobie odpuścić, ale... Przerwanie nagrywania, ale i tak zrobiłem to przerwanie. Dobra, tu się zarwie. O nie, o nie, o nie! Kurde. Nic, chyba, może doskoczę, może mi się uda. Tak, udało mi się.
Dobrze, jest, udało się. Powrót do dzieciństwa? Na pewno. Dla tych starszych, dla tych młodszych coś nowego. 97 rok, stworzenie tej gry. A naprawdę, widzicie, grafika się tak naprawdę nie postarzała. No, bajkowa, fajniutka jest. Tu sobie pozwolę użyć. Oj, przepuściłem go. Dobra. Wiem, że literka będzie tutaj na pewnym wzgórzu, także żeby sobie nie przegapić tego. Rekiny. Dlaczego sobie to przypomniałem o tej w ogóle grze? Bo tak jak mówiłem raz w N-ku mojej nowej serii, <clears throat> powiedziałem już to w sumie.
Rule number 95, kid. Concentrate.
Oglądałem nie tak dawno właśnie film Herkules. Bajkę, nie film. Ale można mówić, że to jest film animowany, pełnoprawny, kinowy. Co ja miałem powiedzieć? Aha, poczekajcie, poczekajcie, bo się głos zawala znów. Chyba że nie będę przerywał tego. Dobra, może jednak przerwę. Okej, okej, już jest. No, nie będziecie tracić na czasie, jeśli chodzi o nagrywanie, ale no ja tylko będę musiał przeboleć po prostu to. Wy nie zobaczycie żadnej różnicy. Będę to tak wycinał, że po prostu będzie ciągłość całkowita. No i nie zostałem pićka. Aha, D przyciskając i jak widzicie taki gong, jak już kliknie, to po prostu wiemy, że jest ten pełna moc naładowana i możemy rozwalić taką dużą kolumnę. W komentarzach mi możecie napisać, czy pamiętacie w ogóle tą serię, czy widzicie ją pierwszy raz. Aha. Już, poczekajcie, ja sobie tak to ułatwienie małe. Dobra, jeszcze mam ognisko, także też będę korzystał z nich. W ogóle będę korzystał z tych udogodnień, no bo dlaczego nie? Skoro mamy taką opcję, to jak najbardziej. Obraz jest chyba ok, bo ja to nagrywam oczywiście w małej rozdzielczości, bo nie było wtedy dostępnego w HD, tym bardziej Full HD, więc sejwować chyba mamy pod save'em F1, także czasami sobie będę sejwował, ale nie na każdym. Aha, monety, monety. Tutaj dostajemy monety. Dobra.
Także sobie klikniemy. Nie będziemy przebiegać. Zobaczymy ile. Chociaż spodziewam się, że tak... No za pierwszym razem, gdy grałem teraz, znaczy nie teraz, no kilka dni temu, żeby sprawdzić, czy chodzi to dobrze, czy nagrywanie jest poprawne i takie tam pierdołki. To miałem 98. Zobaczymy, czy mi się uda przejść. Znaczy pokonać ten... Co ja miałem powiedzieć? Ej, nie bierz mi tego, nie bierz mi, wywal to z powrotem. No Boże. No dobra. Wyleciało mi z głowy, co miałem powiedzieć. Aha, zobaczymy, czy mi się uda pokonać. Czy mi się po prostu uda więcej zebrać tych monet. Nie, chyba już minąłem jeden. Aj! Dobra, poczekajcie, pokażę jak działa. To jest samo naprowadzające, także... Już ich chyba zabiło. Tak, to do nich samo dociera. Także jest mega fajne ułatwienie. Co chciałem jeszcze powiedzieć? W tej serii uświadczycie 15 minut gameplayu, 20 max. Tu może sobie ich troszkę tradycyjnie rozwalimy, żeby nie tracić znowu tak. Tu wrócę się po pićko i tu po jeszcze jedno pićko i po monety. O Jezu, ile ich się zrespiło na jednym tym. Mega bajka. Po prostu. Wracam z mega radością, mega bananem na twarzy do tej gry. Coś niesamowitego. Tym bardziej ta muzyczka. W ogóle nie grałem nigdy, tak jak powiedziałem wcześniej, na PC-cie tego nie zobaczycie. Tylko i wyłącznie na emulatorze. Będziecie mieli problem. Jeżeli nie macie Windowsa 9.5, to nie odpalicie tej gry. Proste. Ja już naprawdę szukałem kilka sposobów. Mówiłem to zresztą też do was. Szkoda tylko, że jest taki błąd, jeśli chodzi o... Ale poczekajcie, zrobię pauzę. Może nie będzie już tak. Szkoda, że właśnie ten dźwięk się tak psuje.
Jeszcze jest? Dobra, już minęło. No, także czasami będą takie sytuacje. Nie wiem, pewnie będę to ucinał, tak żeby nie tracić czasu. 15-minutowe takie zagrajmy będę robił. Nie chcę dłużej, bo no wiecie, a jak może i niektórzy nie wiedzą, bo jeśli oglądacie to pierwszy raz mój kanał, to musicie wiedzieć, że mam po prostu słabe łącze, dlatego max 20 po prostu będę się starał nie przerywać w trakcie rozgrywki, w trakcie jednej misji Let's Playa. Tak, wiedziałem o tym, że jest pieniążek. Także zobaczymy. No, już wszystkie literki zgarnione. Także jest moc. Kurde, szkoda, że to nagrywam po godzinie 2 w nocy. Dlatego może nie jest to jakoś takie spontaniczne. Ale powiedzmy, że jest ok. Aha, tutaj jeszcze się nie będę wracał, bo chyba coś tam... Chyba, nie jestem pewien. Możliwe, że coś przegapiłem? Chyba nie. Jeszcze tam może się wrócę tak na szybkiego. Nie wiem, czy się wracałem. Chyba się wracałem już. Aj, dobra. To nic. Trudno. Dobra, i chyba się zbliżamy już do końca tego gameplaya. Także, aha, co jeszcze do was mam, ludziska, taką wielką prośbę. Jeżeli wam się tylko spodobał ten gameplay, jeżeli będziecie chcieli oglądać więcej tej serii Bajkowe Granie, to chciałbym was prosić o to, żeby po prostu doszło do jak największej rzeszy ludzi to Zagrajmy i żeby po prostu dzielić się z innymi, polecać ten film, łapkować i komentować, co najważniejsze. Także bardzo mnie to wspomoże. Będę wam bardzo, bardzo wdzięczny.
Yeah, nice job, babe.
Dobrze, zobaczymy, ile zdobyłem procent.
Love it. Hey, you're gonna be a legend in no time.
100% jest! Jest! 100%! Tak, to jest pocieszenie. Może i był taki troszeczkę ten let's play nudnawy, ale 100% jest. I się cieszę z tego bardzo. Okej. Co? Ja sobie tutaj zapiszę te wazoniki, bo kończę let's playa, bo już jest, tak jak powiedziałem, po drugiej w nocy. I co? I zobaczymy się w następnym let's playu. Dzięki wam wielkie za oglądnięcie. Pamiętajcie, żeby ocenić, jeśli wam się spodobało, skomentować również i co? I dzięki wam wielkie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Będzie na pewno. Na razie.